Hej, hej, cześć, z tej strony Kmychu i witam was w kolejnej próbie nagrania filmu z World of Tanks. Mówię kolejnej, ponieważ raz już miałem sporo materiału i w pewnym momencie zerwało mi się połączenie z internetem. Nie wiem, jak będzie tym razem. Wszystko dlatego, że załatwiłem sobie dzisiaj nowy router i on troszeczkę moim zdaniem coś jest jeszcze nie tak skonfigurowany. Ale wracając do sedna sprawy, dzisiaj chciałem sobie wbijać czołgi czechosłowackie i tak oto nabiłem już dzisiaj trzydzieści expa na dwóch przegranych rundach, więc nie tracąc czasu, spróbuję dobić dalej. Może w moim garażu pojawi się kiedyś jakaś Skoda. Nie powiedziane, że nie. To będzie długa bajka. Zwłaszcza, że teraz to ja głównie czekam na rundy, bo, bo nikt nie chce grać pierwszotajerowymi pojazdami. Troszeczkę straszne. No ale jest, żelazka same w akcji. Mapa kopalnie to jest nawet dobrze, bo poprzednim razem jak próbowałem, to zawsze trafiałem na tą małą, śmieszną mapkę, gdzie wszyscy zjeżdżają z góry naprzeciwko siebie. Nawet nie pamiętam dokładnie, jak ona się nazywa, bo ja po prostu nie lubię na niej grać i nie przywiązuję do tego wagi. A teraz na kopalniach może w końcu uda mi się zagrać coś bardziej taktycznie niż napierdalać się z przeciwnikami, co zjeżdżają z drugiej strony górki. W każdym razie zajmę sobie jakieś dobre miejsce, pojadę tam na domki i zobaczymy. Oni mają automaty, więc będzie trochę ciężko. Ale jakoś ugramy to i tamto. A, jak zawsze. Murek jest przeszkodą nie do obejścia dla tego czołgu. Podejrzewam, że słupek zatrzyma ten czołg. Ale raczej nie powinno być tak najgorzej. Ta. Nawet przez bramę nie da się przejechać, żeby się nie zatrzymać. Co się rozpędzę, to na czymś stanę. A teraz zdemoluję kibel. A co? Jak siedzisz w środku, to masz pecha. I dalej, i do przodu. Zabójczo dwadzieścia na godzinę.
Ale szybciej, szybciej, szybciej tą jednostką. Hmm? Przyspieszamy i tam już na mnie czeka. Ładnie oberwał, ale już mnie skasował na strzał, więc... Niestety te ich głupie magazynki. Ja mu czterdzieści, on mi sto dziesięć. No ale trudno. W końcu pozbędę się tego dziadostwa i będę miał coś lepszego. Teraz próbujemy sobie wejść na rundę Wolverinem. Wiecznie próbuję nim zagrać dobrą rundę i no czasem nawet wyjdzie. Ale czasem. Przyszedł do mnie kolega, znaczy nie do mnie. Do mnie nikt nie przychodzi. <laughs> Ja się tu patrzy. Mam. Dobra. Pozdrowię cię na wizji. Pozdrawiam cię, Kędzior. Kędzior pozdrawia wszystkich widzów, którymi nie jest Kędzior. Dostałem właśnie pochwałę za mój odcinek z Need for Speeda. Wiem, wiem, starałem się jak mogłem. Wszystko oczywiście, cały scenariusz odcinka obmyślałem na bieżąco. Spontanicznie. No tak, potaranujmy się. Nie mamy co robić, to się taranujmy. Znajdę sobie dobrą pozycję i sobie na niej zostanę. To chyba jest dobra pozycja. Mogę sobie strzelać tu i tam. Ale nic nie widzę. A teraz właśnie zauważyłem, że w mojej drużynie są dwa Toldi trzy. W drużynie przeciwnej nie ma żadnego Toldiego. Nie wiem, czy to dobrze dla mnie, czy nie. Moim zdaniem Toldi jest dosyć słabym czołgiem. No ale dawali za darmo, no to, to mają i grają. Przecież sam osobiście odbierałem. I chcę was zapewnić, że poza tą jedną rundą, czy dwiema, co nagrałem w poprzednim filmie, nie rozegrałem tym czołgiem ani bitwy więcej.
No proszę, jakie odważne S U osiemdziesiąt pięć. Pojechał spotować drugą stronę. Dobrze, takich ludzi potrzebujemy. Tylko że nie mamy w co strzelać. Mimo że tam się toczy bitwa. Ale w końcu im się znudzi i tu podjadą. Na pewno. Wierzę. Jednemu szaleńcowi już się znudziło i pojechał do przodu. Zobaczymy, jak daleko dojedzie, zanim pęknie. Aj! Mało brakowało. Oni go zbiją. Tak, nic nie zdążyłem więcej zrobić. Miałbym go na jeden strzał z mojej haubicy. No ale nie, to nie. Łaski bez. Nic więcej nie widzę. Pytanie brzmi, po cholerę ja tutaj w ogóle kampię? Skoro T dwadzieścia osiem dał radę się przedrzeć. Pocisnę tam pod górkę podjadę. Tylko czy to jest rozsądne? Ładne prosto na Churchilla prawdopodobnie. Jadę szybciej od Archera, bo on jeździ tyłem. Haha. Chargery mają... Yy, yy, co ja mówię? Yy, Archery mają dosyć przesrane, jeśli o to chodzi. A ja już podjechałem blisko skały. Dość bezpieczne miejsce. I teraz do góry. Ważne, żeby nie na Churchilla, ale Churchill już się uwikłał w walkę z K W jeden i z pancerem trzydzieści osiem T. Sęk w tym, że już został tylko K W jeden. I Experimental, i Stewart. Niestety marnie widzę szanse moje, osobiste, prywatne. Aj, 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 coś tam jest. Coś tu jest! G jeden R. On mnie skasuje. Zdecydowanie mnie skasuje. To co ja mu mogę zrobić? Tak, dokładnie tak. Został zniszczony ostrzałem G jeden R. Stał i kampił, czekał sobie pod siatką maskującą. O, i nawet teraz przypierdolił swojej prędkości w skałę. Czyżby był jakiś botek? Może jakiś bot.
No dobra. Wracając do ekspienia cze-, jednostek czechosłowackich, no spróbujemy, zobaczymy. Może się uda. A jak się nie uda? Trudno. Jest zwycięstwo, jest zwycięstwo, jest bonus razy pięć, jest pięćset expa. No nie wierzę. Już mogę sobie go odblokować i sprzedać. Na razie. Załoga koszary, amunicja sprzedaj. Wszystko inne do magazynu, to sprzedaj, sprzedaj. Ha! Udało się. Pozbyłem się tego gówienka i kupujemy Leicht Traktora V Z trzydzieści pięć. Chyba Leicht Traktor. No bo L T. Firma Skoda, pojazd kawalerii piechoty, tralalala, sranie w banie, bez załogi. Bez amunicji, bez miejsca. Kup. Teraz spróbujemy go sobie ładnie urządzić. Halo, halo. Nie to L T V Z trzydzieści pięć. Może coś dokładniej? Nie ma żadnego rozwinięcia jego nazwy. No jego historia dosyć skromna też. Na nic do niego mnie teraz nie stać. M dziesięć Wolverine wrócił po porażce, a teraz ja załaduję jeszcze tylko naboje, skoro, skoro nie mogłem wsadzić innej armaty. Byłoby dziwne, gdybym mógł. I w ten oto sposób. A jeszcze załoga. Dowódca, kierowca i... I ktoś nowy. Ja zrobię mu kurs przyspieszony. Zresztą reszcie też. Przekwalifikuj. Kurs przyspieszony. No i tak. Do boju. Nie wiem, jak się mówi po czesku do boju. Nawet nie będę próbował wymyślać teraz. Byłoby się źle skończyć. Zdecydowanie źle. Tak, poczekam sobie po prostu moje pięćdziesiąt minut na tą rundę, którą już czekam i czekam, i czekam. I czekam, i czekam, i czekam. I ciągle czekam. trzydzieści sekund. Wiem, że jestem dobry. No ale nie przesadzajmy.
Tyle graczy. osiemset graczy. Szuka teraz rundy. tysiąc graczy. A oni nie mogą mi znaleźć trzydziestu dziewięciu graczy, żebym zaczął rundę. Dziękuję. pięćdziesiąt trzy sekundy oczekiwania. Trochę dużo, trochę za dużo. I z tego co widzę, to jest całkiem, całkiem niezły układ, jeśli o to chodzi. U mnie, u nich całkiem nieźle, całkiem nieźle się prezentuje. No i czołg, czołg też całkiem, całkiem muszę przyznać. O, jakiś koleś się spruł na czacie. Od razu zakłada, że przegra. No jak tak będziemy grać, no to nie ma przebacz, to przegra. Ale żeby od razu sypać to na ogólnym czacie. Pamiętajcie, takie zachowanie to jest buractwo. Od razu pokazujesz, jak bardzo dzieciakiem jesteś. Pięć przegranych, pięć porażek dla gracza. To jest całkowicie normalne, że przez ciąg-, w ciągu całego dnia przegrywasz czterdzieści rund, a wygrywasz pięć. I przełkniesz to i grasz dalej. Ale nie, oczywiście koleś się musiał spruć, że piąty raz przegra, no nie. Teraz, teraz po prostu trzeba zająć odpowiednie pozycję, przerwać kapa. Ktoś strzela we wieżyczkę od kościoła. Niesamowite, przejechałem płot. Się nie zatrzymałem, ale na murku już tak. Halo, koledzy. Gdzie wy kurde jesteście? Ja tu niestety nie mogę w nic strzelać. Tak jak murek cały czas mnie zatrzymuje. Gryź to! Trafiłem w ogóle? Teraz tak, ale teraz to oni mnie skasują. Kto to kurwa strzela? Co za czołgi? Co to w ogóle jest? Light Vic? To mnie oświeci? No ale wystrzeliłem, tak. Przebiłem, super. To jest Light Vic, to jest japońskie. E, przepraszam, japońskie, angielskie.
Czy może nie? Głupie te flagi. M dwa Light. Amerykanin. Yy, to jest chyba jakiś Rusek. Cruiser, to jest Brytyjczyk, bankóweczka. Hago. Japoniec. No i Wik. Wik to jest jednak Brytyjczyk. Szczerze mówiąc, ja nie widziałem jeszcze aż do teraz tego czołgu. Tankietki. Raczej tankietki, bo czołgiem bym tego nie nazwał. Ale no, wiadomo. Co kto lubi. Pif paf, jak to mówią. Więc wyjdę z tej bitwy. Chociaż ona się w sumie zaraz skończy. Zostało trzech na trzech. Ale to mniejsza o to. No, w każdym razie jest jakiś progres, bo już mam drugi tier czołgów czechosłowackich. Więc teraz, zanim się z wami ostatecznie pożegnam w tym odcinku, zagram jeszcze jedną rundę. Aha, chcielibyście Toldim, nie ma, nie ma takiej opcji. Wezmę sobie Jumbo. Shiru Miru, losu losu i Jumbo idzie na rundę. I proszę, dla Jumbo od razu znaleźli się koledzy, tylko że troszeczkę na ósmym tierze to nie bardzo ja lubię takie rundy. Ale przetrwam to, przetrwam, bo jak wiesz, gdzie strzelać, to się przebijesz, tylko że ja w sumie rzadko wiem. Znaczy wiem, tylko że rzadko mam dostęp do tych miejsc. To jest właśnie ten największy problem, ale moja drużyna ma I S A trzy, K V cztery, a oni mają Pantera osiem osiem, T trzydzieści cztery trzy, T pięćdziesiąt cztery modu jeden. Ja mam w to miejsce T trzydzieści cztery ciężki, więc jednak na ciężkie czołgi wyższego tieru to jest przewaga z mojej drużyny. Oni oczywiście też mają takie rzeczy, ale z tieru siódmego i szóstego. A ja mam z ósmego, ale co z tego będzie, to nie wiadomo. Oczywiście życzenia z mojej drużyny dla mojej drużyny Play Stupid and Die Fast. No super. Co kto lubi? Holidays? Ciekawe skąd on może być. Nienawidzę wakacji, za dużo pomidorów. Bardzo się cieszę z tego powodu, że nie gram w wakacje.
No ale koleś może być troszkę dziwny. Holidays. Yeah, way too many. Some people just play for fun. No i tu się zgodzę, bo ja też gram tylko dla fanu. Nie interesują mnie jakieś wysokie rangi, osiągnięcia, umiejętności, takie jakieś, nie wiem, oceny rzędu osiem tysięcy. Po co? Na spokojnie, zagram sobie rundę, postrzelam, no fajnie było. Wyłączam sobie. Włączam, jak mi się nie podoba, nudzi mi się, no to wyłączam, nie gram na siłę. Tak jak to robią niektórzy, że muszą całe popołudnie, cały wieczór, całą noc grać. Obojętnie co by się nie działo. Taki gracz to już dla mnie jest popierdółka, a nie gracz. To jest no life. Ja nie lubię no life'ić. Teraz coś wyspotuję. Dość mocno gryzącego. Tu jeszcze jestem dosyć bezpieczny. Tu już nie. Gryź to, zajsrańcu. I uciekamy.
Dostał, ale nawet go nie zaliczyliśmy.
Ta! Take me to church. Jak się w to strzela?
Tym go nie pokonamy. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Próbujemy.
To musiało boleć. Podobało się?
Coś dostał. Ja też. O, nawet go przebiłem.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. To musiał poczuć.
Nie chcę się wysunąć. Przecież ja mu krzywdy nie zrobię. No ale sześć dwa dla przeciwnika.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Wiedziałem, że tak się skończy. No ale co tam. Przynajmniej go jeszcze raz ugryzłem. sto siedemdziesiąt to nie jest jakiś szał obrażeń, no ale zawsze coś. No i no, optymistycznym akcentem to nie było. To może skończmy optymistycznym akcentem. A żeby skończyć optymistycznym akcentem, wezmę sobie O I. Naruszę równowagę pola bitwy.
Murowanka. Tiery siódme, szóste, piąte. I czwarte. Śmiesznie. Jest szansa, jest nadzieja na optymistyczny akcent, bo mam zamontowane najlepsze działo do O I przeciwpancerny za siedemset. Jak trafię dobrze odłamkowym, to tysiąc dwieście. Wszystko może się wydarzyć. Tylko jeden mały minus. dwadzieścia pięć sekund przeładowania, coś około. Dużo. Dużo i za dużo. Teraz mi nawet nie wystawiają jakie. Wszystkiego się dowiem za chwilę. W każdym razie jest za długie przeładowanie. Koleś, nie migaj mi tam. Tak, dwadzieścia pięć z haczykiem nawet, więc jeden pocisk i prawie pół minuty spokoju. Więc załoganci w tym czołgu spali? Nie wiem. Nie wiem, co robili ładowniczy, ale jeśli ładujesz pocisk dwadzieścia pięć sekund, to musi być albo za ciężki dla załogi, albo załoga musi być ostro napierdolona. Może saket dawali za darmo gdzieś i sobie skorzystali. Ja rozumiem artylerię, a w sumie artylerii też nie rozumiem tak ładować. Trzymaj się tam, no co za zajstraniec. Chciałem cię zabić. Ty mi się chowasz. No i mam dwie artylerie i oczywiście G W Panther już prawdopodobnie jest we mnie wcelowany. Znając moje nieszczęście, mojego pecha. Ale będę jechał sobie środkiem. O, ale żem przypierdolił. Przyjemnością bym go sobie zabił. Ale nie mam nawet w co strzelać, więc jadę dalej. Aha. On mnie prawdopodobnie widzi.
Tego S U to już ja nie postrzelam. Ale tam jest ich O I, ale jest ładnie gryziony. Jadę otwartym polem z tą prędkością, każda artyleria może mnie zestrzelić. Martwi mnie tylko porażka tam po drugiej stronie. Jest I S. I zniknął w ostatniej chwili. Nie lubię takich sytuacji, bardzo nie lubię. Ale może mi się kopsnął tam, pomógł troszeczkę Churchillowi siódmemu. Dla niego jakby jedyną odsieczą. Nawet nie wiem, ile on ma życia, tak, jest ogryskiem. Więc pojadę tam i mu pomogę. Albo będę walczył sam. Prawdopodobnie. Właśnie M T dwadzieścia pięć zaraz skasuje moje artylerię. No ale tego to już ja nie wybronię. No niestety. Tak, jedna artyleria poszła. I jeszcze jedna. Teraz muszę znaleźć przeciwników. Chyba nie odjechali mi już tak daleko, że ich nie dogonię. A może tak. No tak. To ja już tutaj nic nie zdziałam. Mogę jedynie płakać o pomoc. Przestać za nich przodem. To się wtedy może udać. Ale tylko wtedy. Teraz już nic nie widzę. Teraz mi przywalili tak ostro, że już padnę.
To musiał poczuć.
No na pewno to poczuł. Żeby nie było. Potrzebuję pomocy. Halo. Trochę tylko. Nie widzę, w kogo strzelać. Ała.
Tak, to była porażka, ale chyba dosyć optymistyczna, bo przeżyłem. W sumie tak. Stalowa ściana, ale to nic wielkiego na tym czołgu, kuloodporny. Ale samo to, że przygrzmociłem mu prosto w silnik za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no troszeczkę mocniej, bo mogłem mocniej, bo ta armata może i byłoby pięknie. Ale przeżyłem, jestem z tego dumny. Poharasowałem im najlepszego gracza z drużyny. On nie mógł mi nic zrobić. I to był właśnie optymistyczny akcent, z którym żegnam się z wami. Było fajnie. Do zobaczenia następnym razem. Dajcie łapkę, dajcie subka. Na razie, cześć.